Dzisiaj z nami pani poseł Bożena Kamińska, witam serdecznie.
Ja również witam serdecznie.
Na wstępie chciałam pani pogratulować wylicytowania Złotego Serduszka na finale 21. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo hojny cel, uważam.
No, dziękuję bardzo. Tak naprawdę to dla wielu osób tutaj przekazywałam tę informację, idąc do pracy jako wolontariusz podczas 21. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nie nastawiałam się i nie przewidywałam brania udziału w licytowaniu Złotego Serduszka. Oczywiście w drobnych licytacjach zawsze biorę udział, chętnie się włączam we wspieranie tej akcji. Natomiast no, w związku z tym, że Złote Serduszko jest zawsze owiane kwestią dosyć większego wydatku niż paruset złotych, więc akurat tego tu nie brałam pod uwagę, nie przewidywałam, że będę w tym brała udział. No niemniej jednak, będąc podczas tej licytacji obecną na sali i akurat widząc tą sytuację, że nie bardzo jest komu licytować i tych chętnych nie ma za wielu albo nie ma wcale, no postanowiłam naprawdę wziąć udział w tej licytacji, mając na względzie, że może się ona jakoś rozwinie. Nie rozwinęła się, zostałam szczęśliwym nabywcą tego Złotego Serduszka i tak naprawdę no, z wielkim tutaj takim przekonaniem, że jest to szczytny cel nie tylko dla tych dzieci najmłodszych, ale również dla osób starszych, którym przyświecał cel tegorocznej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To uważam, że naprawdę nie ma czego żałować, a wręcz odwrotnie, trzeba się cieszyć, że można się dołożyć do tego szczytnego celu i wspomóc tą akcję, szczególnie najmłodszych, jak również osoby starsze, które są też potrzebujące. Mamy starzejące się społeczeństwo i ta opieka medyczna dla nich jest tu też potrzebna, a niekoniecznie jest właściwie zorganizowana na tą chwilę.
Dobrze, jakie nastroje obecnie panują w Sejmie? Dość burzliwe, podobno.
No tak, nowy rok rozpoczął się tak od burzliwych debat nad różnymi ustawami. Jeżeli chodzi o tą różnorodność, o tą burzliwość, która występuje w Sejmie, to myślę, że większość posłów jest do tego już przyzwyczajona, że tam się permanentnie coś zmienia, że nie możemy przyjąć coś za konstans, że coś zostało zaplanowane, to na pewno w 100% tak będzie, bo pewne punkty schodzą z porządku obrad, niektóre wchodzą w trakcie posiedzeń, więc tam ta zmiana jest ciągła, nieustanna i do tego trzeba być przygotowanym i zupełnie nie powinna nikogo dziwić.
Oczywiście atmosfera debat jest różna w zależności od tematu i jak klub ocenia, czy jak również posłowie, którzy przedstawiają również stanowiska klubu, jak i również w debacie uczestniczą sami, w niej się wyrażają, jak emocjonalnie podchodzą do tego tematu. No oczywiście ostatnim tym tematem były związki partnerskie.
Tak, czego konkretnie dotyczyły projekty ustaw zgłoszone przez trzy partie?
Były trzy projekty. Projekt SLD, projekt Ruchu Palikota i projekt Platformy Obywatelskiej. Tak diametralnie mocno się, muszę powiedzieć, wszystkie aż nie różniły. Na pewno takim najbardziej, jak to określaliśmy, liberalnym rozwiązaniem był projekt Platformy Obywatelskiej posła Dunina, nad którym on pracował wraz z innymi posłami, który oczywiście dopuszcza formalizowanie takich związków, oczywiście mając na uwadze, że w swojej ustawie nie dopuszcza możliwości adopcji przez te związki partnerskie dzieci. Nie jest temu przeciwny. Jeżeli chodzi o inne projekty, to one przewidywały możliwość wspólnego na przykład rozliczania się, tak chciał na przykład Ruch Palikota we wspólnym gospodarstwie domowym, żeby była taka możliwość dopuszczania tego. Oczywiście kwestie majątkowe dużą rolę odgrywały tu i dyskusja na ten temat, żeby osoby, które żyją w takim związku, potem mogły dziedziczyć po osobie majątek, w którym wspólnie gospodarują i który wspólnie również tworzą i często, często od podstaw to się dzieje. Więc no parę takich kwestii było dosyć istotnych. Ja wiem, że ta taka bardzo konserwatywna strona Platformy Obywatelskiej nie dopuszczała sobie tak trochę do wytłumaczenia czy do przekonania się, że ta ustawa będzie krokiem niestety do adopcji dzieci. No, my nie dopuszczamy tutaj akurat w tych związkach partnerskich pozwolenia i możliwości adopcji dzieci. Wiem, że koledzy i koleżanki, którzy są zwolennikami takiego bardzo konserwatywnego poglądu, że absolutnie nie dopuszczają tych związków partnerskich do legalizacji, że są przekonani, iż to byłby pierwszy krok do tego, żeby w następnym kroku te adopcje dzieci mogły się odbywać. Ja jestem trochę innego zdania i uważam, że tak jakby została zapisana ustawa i nie było takiej możliwości, nie pozwalała na to, więc myślę, że nie byłoby tu takiego problemu i nie można od razu.
Czyli pani jest za tymi projektami?
Ja głosowałam za wszystkimi projektami, żeby one trafiły do komisji.
Żeby one trafiły do komisji i zostały przerobione jeszcze przez członków Komisji Polityki Socjalnej, które by na pewno podczas dyskusji wyczyściły jakieś pewne kwestie i niuanse takie sporne, bo tam powinna się ta dyskusja odbywać. Jestem zwolennikiem, że trzeba dopuszczać do dyskusjach w komisji. To było dopiero pierwsze czytanie. Nic się nie działo. To nie było głosowanie nad ustawą, która miała wejść w życie. Tylko to było głosowanie nad ustawą, która miała możliwość znalezienia się w komisjach w dalszej dyskusji i bycia poddawana pod głosowania kolejne w Sejmie.
Dlaczego dla polityków PiS-u było to naruszeniem konstytucji w związku z tym?
No, ja bym mogła tak powiedzieć, że ilu prawników, tyle jest opinii prawnych często w jednej kwestii. I tak też jest z politykami. Każdy potrafi zinterpretować artykuł 18 Konstytucji pod swoim kątem, czy jak gdyby pod takim trochę odbiorem bardziej subiektywnym, a nie obiektywnym. Moim zdaniem nie było naruszenia Konstytucji i tak też większość, która głosowała, to absolutnie tutaj nie było naruszenia Konstytucji. A mało tego, uważam, że nie możemy bagatelizować problemu prawie 2 milionów ludzi, którzy mieszkają w naszym kraju i ten problem ich dotyczy. To jest tak samo problem ważny jak choroby, jak pewne niepełnosprawności, różne tematy z życia społecznego. Tak samo jest to grupa społeczna, która żyje w tym kraju i która potrzebuje rozwiązań prawnych, gdzie dotychczas w ogóle nie ma tych rozwiązań prawnych i nie można przejść do porządku dziennego, że problemu nie ma i tematu też nie ma. Problem jest, temat też jest i należy go we właściwy sposób rozwiązać, bo tego oczekuje pewna grupa społeczna, która się określa jasno i my musimy też się do tego odnieść. Kiedyś nie było tego może problemu, albo nie chciano o tym mówić. No, po raz pierwszy, jak na tematy społeczne pod tytułem niepełnosprawność, opieka społeczna czy inne rozmawiamy zawsze w tym Sejmie, odkąd ten Sejm jest. Natomiast tak naprawdę od dziejów i początków, kiedy Sejm funkcjonuje w Rzeczypospolitej Polskiej, po raz pierwszy ten temat ujrzał światło dzienne na forum tego Sejmu. I myślę, no trudno było przewidywać, że może od razu się spotka z taką aprobatą, że dostanie tą większość, żeby nie zostało to odesłane do komisji. Niemniej jednak jestem przekonana, że temat wróci, tak jak temat wrócił z aborcją, która w pierwszym czytaniu też nie przeszła, że to powtórnie wróci, bo na pewno nie da się tego tematu zamrozić na dłużej.
I tak jak to było dotychczas.
Ale dlaczego może być to zagrożeniem dla rodziny w opinii tamtych polityków? Zagrożenie, przecież to nie ma związku z adopcją dzieci, jak pani sama powiedziała.
No ale większość, ja rozmawiałam tutaj również i ze swoimi kolegami, którzy byli przeciwni i głosowali przeciwko tym projektom ustaw. I tłumaczyłam, że dlaczego, no przecież dać szansę trzeba, żeby ten temat został podjęty przez komisję, przez szersze grono ludzi, ekspertów. No trzeba o tym rozmawiać i dochodzić do jakiegoś konsensusu, żeby tą kwestię w sposób prawny rozwiązać. No to wszyscy twierdzili zgodnie, że oni są przekonani, iż nie są pewni, że to nie da tej furtki możliwości potem do przechodzenia do tematu właśnie adopcji. Wszyscy boją się, niestety, ale tej adopcji przez te związki partnerskie.
Czyli obawiają się tego po prostu i to jest główny powód.
Obawiają się tego, tak, tak. Ja akurat mówię, że jeżeli zadecydujemy i przyjmiemy taką ustawę, która zabrania, no to nie będzie to możliwe w formalny sposób. Natomiast no wszyscy się tego obawiają. Myślę, że to jest największy problem, żeby przekonać innych, albo żeby tak skonstruować rzeczywiście tą ustawę i ten przepis, żeby jasno z niego wynikało, że będzie to niemożliwe. Bo ja oczywiście też nie jestem za adopcją w związkach partnerskich. Burzy to trochę w moim odczuciu też takim osobistym, religijnym podstawy funkcjonowania rodziny. Zaburza to trochę, no nawet nie trochę, tylko w ogóle pojęcie o tym, co stanowi rodzina. I w moim przekonaniu również no nie wyobrażam sobie, żebyśmy przechodzili do czegoś takiego normalnego, jak ktoś nie jest na przykład fizyczną matką i żeby dziecko zwracało się na przykład w takim związku partnerskim do matki po imieniu na przykład Krzysiu albo Krzysztof. To już naprawdę... A byłam tutaj w takiej sytuacji informowana o różnych takich zajściach nawet, że nawet w przedszkolach przeprowadzają dzieci do przedszkoli, przeprowadza na przykład tata na pytanie, jak na imię ma twoja mama, mówią na przykład, nie wiem, Krzysztof czy Zbigniew. No to nie jest to normalne. Dla dziecka można to łatwo wpoić, że to jak gdyby jest norma, ale uważam, że takich norm nie powinniśmy wprowadzać. Ja akurat w tej kwestii jestem też przeciwnikiem, jeżeli chodzi o adopcję, chociaż na pewno zgadzam się też z głosem takim, że to nie jest prawdą, że te dzieci by miały gorzej, czy by były gorzej wychowywane.
No właśnie.
Nawet często mogą być lepiej wychowywane. Pod tym bez przemocy oczywiście, w bardzo dobrych warunkach, z dużymi możliwościami własnego rozwoju.
Na przykład bez przemocy.
Ale jeżeli chodzi o kwestię i o sens budowania tej więzi i pojęcia rodziny, myślę, że to jest duże zaburzenie i jeżeli byśmy to tak przechodzili do takiego porządku dziennego, że tak właśnie wygląda nasz schemat rodziny i wprowadzali to w życie. Myślę, że nie jest to, ja nie jestem do tego przekonana i mnie nikt nie przekona, że to jest normalne, bo w mojej ocenie na pewno nie. Chociaż mówię, że jestem tutaj też przekonana w tych kwestiach, że to nie ze względu na to, że mogą być gorzej wychowani, nie. Tylko ze względu na to, że tworzylibyśmy taki światopogląd trochę, jeżeli chodzi o strukturę i o funkcjonowanie tu definicji, co jest rodziną, że to byłoby absolutne zaburzenie tego, jak wygląda rodzina.
Czy takie jawne nieposłuszeństwo Jarosława Gowina wobec Donalda Tuska może poświadczyć o wytworzeniu opozycji w partii rządzącej? Czy takie rzeczy teraz się tam dzieją? Czy jest odczuwalne?
Znaczy, myślę, że w opinii publicznej jest taka kwestia przekonania tego, iż Platforma Obywatelska jest bardzo różnorodną grupą polityczną. To nie jest ugrupowanie, które jest tylko z samych liberałów. Jest to skrzydło tak zwane prawe, jak oni się tam często nazywają, takich konserwatystów, którzy no, bez względu na kwestie, które by zachodziły tutaj w życiu politycznym, w kwestie światopoglądu nie zmienią. I często również jest tak, to co miało miejsce, to również jest skutkiem tego, że nie było tu żadnej dyscypliny partyjnej, że głosowania mają się odbywać tak, a nie inaczej, bo w kwestiach światopoglądowych tutaj wszyscy mają dowolność i nie ma narzucania odgórnie żadnego zdania politycznego. Ale jak widać, wtedy te emocje i takie światopoglądowe kwestie i takie poczucie troszeczkę też swojego światopoglądu zdecydowanie przeważa w tą stronę właśnie taką bardzo konserwatywną.
Minister Nowak powiedział, że dochody pochodzące z fotoradarów wpłyną na rozwój infrastruktury w Polsce. Ale przecież Polacy płacili wielokrotnie podatki na to i jak widać dróg dalej nie ma. Czy sens, moje pytanie brzmi, czy sens ustawiania 160 fotoradarów w Polsce przyniesie jakiś dochód, skoro pan sam stwierdził, że te pieniądze to kropla w morzu potrzeb. Zatem czy to zaowocuje?
No, trudno mi odpowiadać tutaj za tą decyzję akurat, którą podejmuje rząd, czy pan minister Nowak. Jeżeli chodzi o kwestię fotoradarów, to akurat Sejm z tym tematem czy z tą decyzją mało ma wspólnego, bo nie decydował, że te fotoradary są w takiej ilości rozstawiane czy również sytuowane.
No tak.
Na pewno ja, jeżeli one by miały polepszyć infrastrukturę drogową, jeżeli chodzi o przychód z tych fotoradarów, to jak najbardziej jestem za tym, ale myślę, że po jakimś czasie jesteśmy w stanie jako posłowie zapytać pana ministra w tej kwestii, jaka kwota z tych wpływów fotoradarów została przeznaczona na infrastrukturę i na polepszenie infrastruktury dróg w naszym kraju, bo gdyby to miało tak funkcjonować, to absolutnie jestem za tym, bo przede wszystkim o to chodzi, żeby było bezpiecznie na naszych drogach. Ale jeżeli to rzeczywiście z drogami będzie miało mało wspólnego, to nie wiem, czy ustawianie akurat jeszcze w takich miejscach, które nie do końca argumentują właściwość blokowania tych fotoradarów, bo to często są skrzyżowania naprawdę ulic miejskich, gdzieś, gdzie na przykład te ograniczenia na przestrzeni pół kilometra są trzykrotnie zmieniane, że to jest ten właściwy kierunek. Natomiast tam, gdzie są ustawione rzeczywiście w tych miejscach, gdzie ludzie przekraczają tą prędkość, gdzie tych wypadków zawsze jest dużo, bo mamy takie czarne punkty tak zwane wypadkowe. Jeżeli w tych miejscach te fotoradary będą ustawiane, bo mamy potwierdzenie, że tam zawsze dochodzi do kolizji i do wypadków, to jest absolutnie działanie, uważam, jak najbardziej na korzyść tutaj obrony życia i zdrowia wszystkich poruszających się i uczestniczących w ruchu drogowym.
Nie wiem, czy słyszała Pani, ale wczoraj telewizja National Geographic wyemitowała program pod tytułem Śmierć prezydenta, która pokazuje, jak z punktu widzenia obserwatorów widoczna jest sytuacja dotycząca tragedii smoleńskiej. Czy Pani zdaniem sprowadzi to kolejne konflikty do Sejmu między politykami?
Mam nadzieję, że nie. Dla mnie jest to bardzo bolesna kwestia, jeżeli katastrofa smoleńska przy okazji różnych tematów i problemów jest ciągle tematem takim, w mojej ocenie czasami często zastępczym i trochę też w jakiś sposób działających pod publikę, pod opinię publiczną, rozdmuchiwanym, czy że do tego ciągle wracamy. Naprawdę ja bardzo współczuję wszystkim członkom rodzin, którzy przez te 2 lata ciągle są zmuszani do nieczęsto powrotu wspomnieniami do tej tragedii. Oni naprawdę przeżyli tę tragedię, uważam, bardzo dotkliwie i niektórzy przeżywają ją dotychczas, a publiczna debata i trochę działanie pod publikę tą kwestią uważam, że jest nie na miejscu, nawet mając na względzie rodziny żyjących tych ofiar, jak również same ofiary. Wiele członków rodzin nie chce już tego tematu, żeby on był tak publicznie roztrząsany. No, kwestia wraku jest ciągle tym tematem takim Że jest jeszcze nierozwiązany, ale oczywiście strona rosyjska ma.
Czy zatem Pani zdaniem taka inicjatywa istnienia tego dokumentu wpłynie na opinię rodaków naszych? Opinia za oceanu ludzi, przecież to są obserwatorzy.
Ja myślę, że z każdą opinią należy się liczyć, należy wziąć pod uwagę, czego ona dotyczy, na bazie czego też jest ona wykonana, tak naprawdę czym się opiniotwórcy sugerują czy podpierają, jakimi faktami, bo to jest bardzo istotne. No niemniej jednak uważam, że temat katastrofy smoleńskiej w mojej ocenie już powinien pozostać zamknięty i żebyśmy dali naprawdę święty spokój i tym, którzy zostali pochowani, i tym, którzy naprawdę wielkie cierpienie przeżyli z powodu utraty najbliższych.
Zostać zamknięty.
Ja również też miałam wiele osób tam znajomych.
Jako pani poseł może coś wskórać u władz naczelnych w sprawie zbudowania obwodnicy w Suwałkach?
Temat obwodnicy Suwałk oczywiście jest takim trochę elementem złożonym. Ja od początku swojej kadencji w Sejmie, czyli naprawdę od tamtego roku, od marca, bardzo intensywnie interpeluję w tej kwestii, zwracam uwagę na potrzebę wybudowania obwodnicy w Suwałkach, na potrzebę ujęcia tej obwodnicy również w planie zagospodarowania, w planie tutaj budowy dróg i autostrad ogólnokrajowym na lata 2014-2020. I myślę, że wszystko jest na dobrej drodze, żebyśmy w końcu mogli tą obwodnicę w sensie takim już fizycznym, budowlanym rozpoczynać w perspektywie najbliższych lat. Ja zawsze mówię, że ta obwodnica w mojej ocenie od tamtego roku rozpoczęła już swój etap budowy, bo po raz pierwszy od marca został rozstrzygnięty konkurs i zaczęło się projektowanie tej obwodnicy, czyli firma projektowa, której została zlecona praca, ma czas do września, października 2013 na wykonanie projektu tej obwodnicy. Następny, kolejny etap będą to wszelkie pozwolenia środowiskowe. Kolejnym etapem są wykupy również gruntów. I w mojej ocenie nie będziemy szybciej przygotowani na możliwość budowania tej obwodnicy, jak początek 2015, końcówka 2014 najszybciej. Z powodów formalnych nie byliśmy nigdy na tą chwilę przygotowani do budowy tej obwodnicy. Nie mając projektów, no nie mogliśmy chcieć, żeby ta obwodnica została wybudowana. Natomiast często na zadawane pytanie, dlaczego na przykład Gołdap, czy Olecko, czy Ełk mają obwodnicę, a my jej nie mamy. Proszę Państwa, jest prosta odpowiedź. Obwodnica na przykład Gołdapi, bo ja to sprawdziłam, Leżała gotowa, już zaprojektowana 12 lat. Oni byli przygotowani z projektem już od ponad 10 lat i w momencie, kiedy zdarzyła możliwość wnioskowania o środki unijne właśnie na infrastrukturę, złożyli odpowiedni wniosek i dostali dotację na budowę tej obwodnicy.
Czyli my nie byliśmy przygotowani po prostu.
Nie byliśmy, i ja to z całą odpowiedzialnością mówię, że my nie byliśmy przygotowani do tego, żeby móc aplikować i chcieć środki finansowe na budowę obwodnicy.
Czyli mieliśmy oczekiwania, a nie mamy określonych.
No, mieliśmy roszczenia w mojej ocenie nieuzasadnione, bo tak naprawdę na co można było dać te środki, skoro nie byliśmy przygotowani do budowy. Tamte obwodnice były przygotowane. Ja już nie chcę wnikać i mówić nazwiskami, kto w jakim kwestii i kiedy, na jakim etapie tego zawinił. Pewnie, tak jak wszyscy to mówią, spotykamy się i w ministerstwie, i z ministrem, i z wiceministrem, czy z dyrektorem departamentu. Na pewno kwestia przeszłości, która była związana z zablokowaniem obwodnicy Augustowa wtedy przez ekologów, zablokowała też możliwość kontynuacji tego dalej przez Suwałki. Gdyby wtedy ta obwodnica została wybudowana Augustowa, na pewno byśmy mieli już i obwodnicę Suwałk. W tej chwili rozpoczęła się budowa Augustowa, ona będzie się kończyła z końcem 2014. I jestem przekonana, że trzeba zrobić wszystko, żebyśmy od 2014 byli przygotowani do możliwości pociągnięcia tej nitki kanału transportowego do Budziska właśnie przez obwodnicę Suwałk. Nie możemy milczeć, musimy o tym mówić, trzeba wskazywać wszelkie argumenty przemawiające za tym, że ta obwodnica jest potrzebna dla bezpieczeństwa mieszkańców Suwałk, dla bezpieczeństwa również i mieszkańców okolicy Suwalszczyzny w tych terenach, przez które ten kanał transportowy będzie przebiegał w stronę Budziska. To jest również bardzo ważny element infrastruktury, który oddziałuje gospodarczo na atrakcyjność naszych terenów, żeby ściągnąć tutaj również różnych inwestorów, bo te drogi i komunikacja jest bardzo istotną kwestią. I musimy tak działać. No musimy cały czas interpelować, spotykać się, rozmawiać, wskazywać na to, że to jest dla nas priorytet. Dla tego miasta ja uważam, że ta obwodnica jest priorytetem. Są różne możliwości. Również po rozmowie z ministrem Nowakiem uzyskaliśmy taką kwestię, że jeżeli to nie będzie w naszym krajowym planie budowy dróg i autostrad na tą przyszłą perspektywę, jest jeszcze możliwość taka, że również od 2014 marszałkowie będą mieli większą pulę na infrastrukturę drogową i na infrastrukturę dróg krajowych, czego dotychczas nie mieli. Będą mieli w dyspozycji też duże środki finansowe, więc będziemy mogli skorzystać na przykład z takiego źródła i z takiej możliwości. Trzeba wszystko robić, żeby rozmawiać z poszczególnymi szczeblami i samorządu, i rządu i pokazywać, że dla nas problem obwodnicy Suwałk jest kwestią priorytetową, niezbędną również dla oceny i naszego regionu, i naszego województwa, a szczególnie tutaj dla mieszkańców północno-wschodniej tu Polski, jak również i naszego regionu.
Zatem jeśli jest to priorytet, bierzmy się do pracy i życzę powodzenia w wszelkich działaniach.
Bardzo dziękuję, bardzo miło mi było.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.